Ten mecz będzie dla ciebie istotny również w kontekście tego, co się dzieje w klubie.
Znaczy na pewno ten mecz dużo dał mi pewności siebie. Cieszę się, że trener mi zaufał, dał mi wystąpić w pierwszym składzie. Myślę, że starałem się, walczyłem. Myślę, że najważniejsze jest to, że wygraliśmy dzisiaj to spotkanie i awansowaliśmy na mistrzostwa.
Jak ta sytuacja, w której ty podawałeś do Krzyśka Mączyńskiego, z której potem padł gol, wyglądała z twojej perspektywy? Bo tam się wydawało, że ta piłka tobie prawie uciekła.
A czy nie, dobrze, myślę, że ją kontrolowałem tą piłkę, od razu przyjąłem sobie dobrze. Poprawiłem sobie, zszedłem do linii. Chciałem zabrać jak najwięcej zawodników, ściągnąłem dwóch na siebie, widziałem Mączkę kątem oka, po prostu mu zagrałem, on perfekcyjną piłkę rzucił do lewego, no a lewy to co ma na głowie, wszystko strzela. No i cieszymy z tego, że strzeli tą bramkę na 2-1.
Numer 10 jest bardzo wyjątkowy w kadrze. Możesz powiedzieć, że ta koszulka też ci w jakiś sposób w tym meczu dodała skrzydeł?
Znaczy ja na numer nie patrzę, ale cieszę się, że mam taki numer. Myślę, że niby wszyscy myślą, że to jest ciężki numer, a tak naprawdę da mi trochę więcej pewności siebie. Cieszę się, że mogę nim wystąpić w reprezentacji, bo myślę, że rzadko się zdarza, że można z takim numerem występować, jeszcze zadebiutować. No po prostu cieszę się, że po prostu wygraliśmy to dzisiejsze spotkanie. Zagraliśmy, myślę, że dobrze. Choć jeden błąd mógł nas skarcić, gdy mieli sytuację z głowy, ale również mieliśmy my strzelić jeszcze, <clears throat> podwyższając wynik. Warto było czekać tyle spotkań, żeby w ostatnim wystąpić. No, nie załamywałem się, cały czas ciężko pracowałem. No, miałem przeczucie po prostu, że to był pech, że się nie udawało wcześniej. Cały czas po prostu miałem w głowie, że zawsze wszystko jest możliwe. Po meczu w Szkocji cieszyliśmy się z tego, że strzeliliśmy bramkę w doliczonym czasie gry i skończył się już mecz. No i dzisiaj tak naprawdę wszystko od nas zależało, wszystko było w naszych nogach. No i sprawiliśmy, myślę, że dużą radość kibicom, jak i sobie.